Ta sprawa przez 40 lat była nierozwiązana. W 1974 roku 19-letnia Arlise Perry zaginęła po kłótni z mężem. Już Ci o tym opowiem, a Ty w międzyczasie napisz teraz w komentarzu Litin, bo mam dla Ciebie prezent. Arlise Perry i jej mąż Bruce byli młodym małżeństwem. 12 października 1974 roku doszło między małżeństwem do sprzeczki, którego efektem było, że Arlise wyszła z domu do kościoła. Wtedy Bruce widział ją po raz ostatni. O 3 nad ranem Bruce zgłosił jej zaginięcie na policję, na co funkcjonariusze natychmiast rozpoczęli akcję poszukiwawczą. 2 godziny później, o 5 nad ranem, Steven Crawford znalazł ciało Arlise, lecz już nie żyła. Wtedy materiał genetyczny pobrany z miejsca zbrodni do nikogo nie pasował, więc sprawa utknęła w martwym punkcie. Dopiero w 2018 roku, dzięki nowej metodzie badania DNA, śledczy dopasowali materiały do Stevena Crawforda, lecz ten popełnił samobójstwo, nim zdołał odpowiedzieć za swoją zbrodnię. Jak wspomniałem, mam dla Ciebie prezent. Napisz w komentarzu Litin, aby go odebrać.